W średniowieczu, przed powstaniem nowoczesnej nauki, ludzie nie posiadali jeszcze naukowych dowodów na początek wszechświata.
During the Middle Ages, before the rise of modern science, people had no scientific evidence for the beginning of the universe.
Lecz Al-Ghazali zaprezentował serię genialnych filozoficznych argumentów na potwierdzenie tezy, że przeszłość musi być skończona.
But Ghazali presented some ingenious philosophical arguments for why the past has to be finite. For example, Ghazali points out that if the universe never began to exist, then the number of past events in the history of the universe is infinite.
Na przykład twierdził on, że jeśli wszechświat nigdy nie zaczął istnieć, to liczba przeszłych wydarzeń w historii wszechświata musi być nieskończona.
Think about it.
Zastanówmy się nad tym.
If the universe never began to exist, then the number of past events is infinite.
Jeśli wszechświat nigdy nie zaczął istnieć, to liczba przeszłych wydarzeń w historii wszechświata jest nieskończona.
But, Al-Ghazali argued, this is impossible because an actually infinite number of things cannot exist.
Lecz, argumentował Al-Ghazali, jest to niemożliwe, ponieważ nieskończona liczba elementów nie może istnieć.
The way in which Ghazali shows the impossibility of an actually infinite number of things is by imagining what it would be like if such a collection could exist and then drawing out the absurd consequences from it.
Ghazali ukazuje niemożliwość istnienia nieskończonej ilości obiektów poprzez wyobrażenie sobie, jakby to było, jeśli taka kolekcja mogłaby istnieć, i ukazanie absurdalnych konsekwencji tej sytuacji.
Let me share with you one of my favorite illustrations called Hilbert's Hotel, which is the brainchild of the great German mathematician David Hilbert.
Pozwólcie, że podzielę się jedną z moich ulubionych ilustracji zwaną Hotelem Hilberta, która jest dzieckiem wspaniałego niemieckiego matematyka Davida Hilberta. W ramach rozgrzewki Hilbert zachęca nas do wyobrażenia sobie zwykłego hotelu o skończonej liczbie pokoi.
Now, as a warm-up, Hilbert first invites us to imagine an ordinary hotel with a finite number of rooms. And let's suppose that all the rooms are full.
Załóżmy, że wszystkie pokoje są zajęte. Gdy nowy gość pojawi się w recepcji pytając o nocleg, kierownik stwierdzi: przepraszamy, lecz wszystkie pokoje są zajęte, a gość musi poszukać sobie innego noclegu.
If a new guest shows up at the front desk asking for a room, the manager apologizes, sorry, all the rooms are full, and the guest has to be turned away.
Lecz, stwierdza Hilbert, wyobraźmy sobie dla odmiany hotel o nieskończonej ilości pokoi i załóżmy też ponownie, że wszystkie pokoje są zajęte.
But now, Hilbert said, let's imagine a hotel with an infinite number of rooms. And let's suppose once again that all the rooms are full. Now, this fact has to be clearly appreciated.
Fakt ten musi być dobrze zrozumiany. Nie istnieje ani jeden wolny nocleg w tym nieskończonym hotelu.
There is not a single vacancy throughout the entire infinite hotel.
Każdy pokój ma już swojego gościa.
Every room already has a guest in it.
Ok?
Okay? Now, stay with me here.
Teraz uważajcie.
Suppose a new guest shows up at the front desk asking for a room.
Załóżmy, że nowy gość pojawia się w recepcji pytając o nocleg.
What will the manager say?
Co mówi kierownik? Nie ma problemu.
No problem, he says.
I przesuwa gościa z pokoju numer jeden do pokoju numer dwa, gościa z pokoju numer dwa do pokoju numer trzy, gościa z pokoju numer trzy do pokoju numer cztery i tak dalej, aż do nieskończoności.
And he moves the guest who was staying in room one into room two. He moves the guest who was in room two into room three. He moves the guest who was in room three into room four, and so on out to infinity, so that everybody moves into the room number next highest to his own.
Tak, że wszyscy przenoszą się do pokoju o numer większego od tego, w którym do tej pory zamieszkiwali.
As a result, room number one now becomes vacant, and the new guest is easily accommodated.
Rezultatem tej operacji jest wolny pokój o numerze jeden, a nowy gość może zostać w nim zakwaterowany.
And yet, before he arrived, all the rooms were already
A jednak zanim się zjawił, wszystkie pokoje były zajęte.
Now, if that seems weird, hang on to your hat because it gets even worse.
Jeśli to wydaje się wam dziwne, to trzymajcie się, bo będzie jeszcze gorzej.
Let's suppose, Hilbert says, that an infinity of new guests shows up at the front desk asking for rooms.
Załóżmy, mówi Hilbert, że nieskończona ilość nowych gości pojawia się w recepcji pytając o nocleg.
No problem, no problem, says the manager.
Nie ma problemu, mówi kierownik i przesuwa gościa zamieszkującego pokój numer jeden do pokoju numer dwa, gościa z pokoju numer dwa do pokoju numer cztery, gościa z pokoju numer trzy do pokoju numer sześć.
And he moves the guest who was staying in room one into room two. He moves the guest who was in room two into room four. He moves the guest who was in room three into room six, putting each guest into the room number twice his own.
Przekwaterowując gościa z każdego pokoju do pokoju o numerze dwukrotnie większym od tego, w którym do tej pory przebywał.
One into two, two into four, three into six, four into eight, and so on out to infinity.
jeden do dwa, dwa do cztery, trzy do sześć, cztery do osiem i tak aż do nieskończoności.
Now, think about that.
Przemyślmy to, skoro każdy numer pomnożony przez dwa daje liczbę parzystą, wszyscy goście lądują w pokojach o parzystych numerach dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i tak dalej.
Since any number multiplied by two is always an even number, all of the guests wind up in the even numbered rooms, two, four, six, eight, ten, and so forth. As a result, all of the odd-numbered rooms become vacant, and the infinity of new guests gracefully checks in.
Rezultatem tej operacji są wolne pokoje o numerach nieparzystych, a nieskończoność nowych gości może zostać zakwaterowana.
And yet, before they arrived, all the rooms were already full.
A jednak zanim przybyli, nie było ani jednego wolnego pokoju. W rzeczywistości kierownik hotelu mógłby powtórzyć tę operację nieskończoną ilość razy i zawsze znalazłoby się miejsce dla nowych gości.
In fact, the proprietor could do this an infinite number of times and always be able to accommodate more guests.
Jak powiedział jeden z moich studentów po jednym z wykładów, hotel Hilberta, jeśli istniałby w rzeczywistości, musiałby mieć wywieszoną informację.
As one student remarked to me after class, Hilbert's Hotel, if it could exist, would have to have a sign posted outside. No vacancy.
Brak miejsc. Zapraszamy.
Guests welcome. Hilbert's Hotel is absurd.
Hotel Hilberta to absurd.
Mind you, it's logically correct for the mathematician, but it's impossible for something like Hilbert's Hotel to really exist.
Zwróćcie uwagę, że choć dla matematyka jest logicznie spójny, to jest absolutnie niemożliwe, aby istniał w rzeczywistości.
You can describe it on paper, but it cannot exist in reality.
Możesz go opisać matematycznie, lecz nie może on istnieć w realnym świecie. Tego typu ilustracje pokazują, że istnienie nieskończonej ilości elementów jest niemożliwe.
Illustrations like these show that the existence of an actually infinite number of things is impossible. Now, sometimes people react to Hilbert's Hotel by saying that these paradoxes result because we can't understand the infinite, and it's, it's just beyond us.
Niektórzy reagują na hotel Hilberta stwierdzeniem, że istnienie tych paradoksów można wytłumaczyć poprzez stwierdzenie, że nie rozumiemy nieskończoności. Reakcja ta jest jednak błędna i naiwna.
This reaction is in fact mistaken and naive.
Dziedzina nieskończoności jest bowiem bardzo rozwiniętą i dobrze zrozumianą gałęzią nowoczesnej matematyki.
Infinite set theory is a highly developed and well understood branch of modern mathematics.
Wspomniane absurdy pojawiają się nie dlatego, że nie rozumiemy nieskończoności, lecz właśnie dlatego, że dobrze rozumiemy jej naturę.
These absurdities result not because we do not understand the infinite, but because we do understand the nature of the actual infinite. Hilbert was a smart guy, and he knew well how to illustrate the bizarre consequences of an actually infinite number of things.
Hilbert był niesamowicie inteligentny i dobrze wiedział, w jaki sposób zilustrować dziwaczne konsekwencje istnienia nieskończonej ilości elementów. A teraz, jakie są konsekwencje powyższego?
What are the implications of all this? Well, if you can't have an actually infinite number of things, then you can't have an actually infinite number of past events.
Jeśli nie może istnieć faktycznie nieskończona ilość obiektów, to nie może też istnieć nieskończona ilość przeszłych wydarzeń.
That means that the number of past events in the history of the universe must be finite.
A to oznacza, że liczba przeszłych wydarzeń w historii wszechświata musi być skończona. A w takim razie przeszłość jest skończona, a zatem wszechświat zaczął istnieć dokładnie tak, jak twierdził Al-Ghazali.
But in that case, the past is finite, and therefore the universe began to exist, just as Al-Ghazali claimed. So I think that Al-Ghazali's argument is a good one.
Myślę więc, że jego argument jest bardzo mocny i wskazuje, że liczba przeszłych wydarzeń musi być skończona, a zatem wszechświat musiał mieć początek.
I think that it shows that the number of past events must be finite, and that therefore the universe must have had a beginning.